Ale go nasi. No jest zabawa.
Witamy wszystkich na vlogu Full Stove w nowym roku, 8 styczeń, 21 rok. Chwilkę nas nie było. Jeździliśmy dużo, ale mało nagrywaliśmy. Nowy rok, nowe postanowienia, więc materiału będzie teraz więcej. Piątek wieczór, 23 godzina, nawet już po 23. I z Bartkiem. Dzisiaj rowery elektryczne, jesteśmy w Gorcach. Na górze Gorc, 1228 metrów. No i mamy taki północny, w sensie o 24 zjazd, jakieś 400-500 metrów w dół, po śniegu. Jak widać, pełna zima. W mieście tego nie widać, natomiast tutaj jest bardzo dużo śniegu. Jesteśmy na rowerach elektrycznych. Myślę, że zrobiliśmy już 30 km na tych rowerach. Pewnie z przewyższenia 1300-1400. Baterie są już u schyłku. No ale teraz creme de la creme przed nami, czyli syty zjazd z Gorca.
A ja chciałem się z wami przywitać. Operator kamery Bartek Szwed, Bartbas. <laughs>
Skromnie jak zawsze. <laughs>
Jak Ale bajecznie. No kolego, jest tym śnieg. Będzie kawałek naprawdę dobrej sekcji. Ale sypie. Wow. Wow. Sypie mi kamienie. No jest bajka, nie? No jest to coś innego. Myślę, że na naszym kanale takiego czegoś jeszcze nie było.
Tak.
Był quad bike zimą, ale
No, w ciągu dnia trochę co innego.
zjazd od północy prawie z Gorca na rowerach elektrycznych w zimie.
Tak.
Więc myślę, że to będzie dobre preludium na
Na ten sezon 21 i pozdrawiamy wszystkich. Peace out.
Ciekawa kwestia w jeżdżeniu w zimie w nocy jest taka, że gogle nie parują, tylko zamarzają i robi się szron. I okazuje się, że ze szronem się jeszcze ciężej jeździ niż z zaparowanymi goglami. A wycieraczek nie mamy do gogli.
Myślę, że Bartek, właściwy startup w temacie wycieraczek do gogli jest zdecydowanie.
Oj, zdecydowanie. W ogóle coś z goglami można by skręcić, bo cały czas coś z tymi goglami jest nie tak.